Siemaneczko, cześć, witajcie, z tej strony TheMatix, witam na kolejnym odcinku na kanale. No jak widzicie, w dzisiejszym odcinku znajdujemy się na osadzie, na naszej polskiej serii. Przed nami Ursus C trzysta sześćdziesiąt trzy P wraz z piękną prasą Sipmy, więc w dzisiejszym odcinku właśnie taka oto akcyjka będzie się odbywać. No i na samym początku oczywiście jeszcze przypomnę, że jeżeli ktoś nie zostawił łapeczki w górę jeszcze, to może zostawić, jak wbijemy sto łapek, to będzie super. No i kto nie subskrybuje kanału, to w sumie może zasubskrybować, jeżeli oczywiście materiały się Wam podobają. Tak więc takie przypomnienie na sam start. Oczywiście zaczynamy sobie prasować. Powiem Wam, że ja tą prasą nie prasowałem chyba w tym farmingu, albo może i raz, albo dwa prasowałem, ale to było bardzo, bardzo dawno. Znaczy bardzo dawno, no już z kilka miesięcy będzie. No a tą polską serię później odpuściłem, tylko wiecie co? Ja sobie tak myślę, że jednak pojadę pierwszym przejazdem, bo później ciężko mi będzie yy, wykręcić. Yy, I chyba będziemy jeździć od środka na prawo i na lewo, yy, bo wydaje mi się, że może być problem z yy, później z tymi kostkami. Yy, tu też ciężko będzie od miedzy trochę wykręcić, no ale mam nadzieję, że damy radę, no bo wiecie, kombajn malutki, więc, więc ledwo co te pokosy yy, zbieram, yy, bo, bo pewno kostki będą się pojawiać po prostu na drugim pokosie, jak będziemy jechać. Ale dobra, w dzisiejszym odcinku jest taka, taka sprawa. Generalnie nie wiem, jak to, jak to wyjdzie ten temat, no ale tak z ciekawości, znaczy z ciekawości, po prostu już wam mniej więcej powiem, o co chodzi. Chciałbym od następnego tygodnia, jakby od, może teraz jak będzie sobota, już prawdopodobnie to będzie od, od tego czasu, trochę spróbować odcinków takich bardziej zmontowanych. Wiem, że już na kanale jakiś czas temu o czymś takim mówiłem, no ale to później trochę nie wypaliło i, i po prostu stwierdziłem, że lepiej by było coś takiego zrobić trochę inaczej. No a myślę, że myślę, że będzie się to chociaż w jakimś stopniu w miarę udawać. Zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie. No i, no i tak jak mówię, piszcie, piszcie w komentarzach pod następnymi odcinkami, bo ten jeszcze jest taki w miarę zwykły, ale już chyba od jutra, czyli od soboty, bo ten odcinek prawdopodobnie macie na piątek, więc następny w sobotę jest budowa gospodarstwa. Więc on już będzie trochę bardziej zmontowany tak w stylu, jaki chciałbym zachować. Nie będzie to jakiś montaż taki, wiecie, nie wiadomo jaki, ale chciałbym, żeby te odcinki jednak były trochę bardziej montowane, bo powiem wam szczerze, jak tak sobie oglądam YouTuby, Na tyle, ile mam czasu, a ostatnio nie mam go zbyt wiele, ale jak sobie już oglądnę, to wydaje mi się, że ostatnimi czasy wszystkie odcinki, jakie z farminga widzę, no to są takie jakby czyste gameplaye i ja też na coś takiego robię, nie? Więc ewentualnie zrobię coś pod timelapsa. A jednak chciałbym, chciałbym, żeby, żeby to wyglądało trochę inaczej. No i żeby te filmy miały trochę inny klimacik, a nie żeby takie, wiecie, były po prostu zwykłym odcinkiem nagranym. No też teraz, teraz tego czasu nie ma za dużo, są wyjazdy i tak dalej, więc nie wiem, jak to będzie wychodzić. Postaram się nagrać, nagrać chociaż te kilka odcinków na zapas, żeby, wiecie, mieć takie powiedzmy dwa trzy filmy do przodu, żeby powiedzmy mieć czas na zmontowanie, powiedzmy, znaczy powiedzmy, za dużo powiedzmy, nieważne, żeby mieć czas na zmontowanie takiego materiału, no bo jednak no tą godzinkę czy dwie, znaczy w sumie nie, no tą godzinkę gdzieś tam trzeba poświęcić na to, żeby taki materiał zmontować, żeby to intro, właśnie też na kierowniku gospodarstwa nie od wczorajszego odcinka, ale od następnego, czyli od tego, co będzie w poniedziałek, będzie intro, już zrobiłem intro, jest w mojej ocenie całkiem spoko, całkiem spoko wyszło, więc w sumie fajnie, jestem zadowolony jakby z efektu końcowego, myślę, że będą ujęcia się też w tym intrze zmieniać, chociaż już wam tutaj mogę zdradzić, że to intro jest nagrane trochę z filmów na zapas właśnie, bo kilka filmów na zapas jest nagranych z tamtej serii. No i są maszyny na intrze, których jeszcze na serii jakby nie widzieliście, więc to możecie już sobie, jak ktoś uważnie popatrzy, no to oczywiście maszyny, które zakupiłem, znajdzie. Więc, więc taka oto sytuacja, całkiem spoko się udało to intro zrobić. No i teraz, tak jak mówię, chciałbym, żeby, żeby te filmy były trochę bardziej zmontowane. Nie mówię tutaj nawet o intrze, ale żeby, wiecie, było trochę timelapsa, trochę zwykłej roboty, później znowu jakieś ujęcia, przebitki, więc, więc no zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak jak mówię, jeszcze nie w tym odcinku, ale myślę, że już powoli od następnego, też na pewno nie wszystkie, które będą się pojawiać odcinki na kanale, będą tak zmontowane, ale myślę, że chociaż budowa gospodarstwa, czy, czy coś w tym stylu będzie na pewno, na pewno montowana. No i też wracamy do mm, tych save'ów do downloadu. Jutrzejszy save będzie do pobrania oczywiście. Czy wszystkie będą? Raczej nie, bo Też chciałbym rozgraniczyć, to w sumie na tym odcinku też wam to mogę powiedzieć. O kurde, kostka, nie zauważyłem jej. Dobra, nieważne. Też chciałbym rozgraniczyć to w ten sposób, że prawdopodobnie w tygodniu będą się pojawiać albo jeden, albo dwa odcinki z budowania. I jeżeli będzie się pojawiał jeden, no to raczej będzie to gospodarstwo nie do wydania i będzie to w tygodniu, nie w weekend. I będzie to prawdopodobnie na Brzozówce, no bo na Brzozówce chciałbym sobie, mam takiego save'a, który generalnie chciałbym, żeby został zabudowany po prostu yy, przez gospodarstwo na każdym polu, yy, a nawet i więcej, no zobaczymy jak to wyjdzie, ale tam po prostu yy, są budynki niewydane, są budynki poprzerabiane, yy, takie, takie, które są po prostu niewydane, więc save'y z, save z tamtego, z tamtych gospodarstw, bo to są wszystkie gospodarstwa jakby na jednym save'ie budowane, więc to też, też jest kolejnym uciążeniem do tego, dlaczego tego save'a nie wydam. Ale jeżeli będzie się pojawiał odcinek w sobotę bądź w niedzielę, jeżeli, jeżeli będzie to budowanie, to na takie siedemdziesiąt procent będzie to odcinek z gospodarstwem do pobrania. No bo też nie zawsze mam czas, żeby, bo wiecie, jednak jak się buduje gospodarstwo do pobrania, no to ja trochę bardziej chciałbym się skupić, żeby to gospo wyglądało w miarę, w miarę ładnie i żeby to jakby miało klimat, żeby nie wiem, trawa gdzieś nie prześwitywała i tak dalej. A jeżeli buduję odcinek, buduję gospodarstwo na odcinek yy, taki po prostu, gdzie ja chcę sobie zbudować, mam pomysł jakiś szybko w głowie yy, i chcę go zbudować po prostu na danym y, gospodarstwie, dane gospodarstwo po prostu chcę przenieść na mapę, y, no to, to tam gdzieś jakieś niedoskonałości są, ale to jakby pokazuje jakby pomysł na gospodarstwo. A jeżeli już y, save jest do pobrania, no to chciałbym, żeby był bardziej dopracowany po prostu, y, żeby tam jakichś niedopatrzeń, niedociągnięć nie było na takim save'ie. Y, no dlatego, dlatego po prostu na razie zostawiam to tak, że jeżeli będzie do pobrania, no to będzie w tytule i w opisie napisane, że jest do pobrania i na ile łapek będzie do pobrania, czy tam subów. A jeżeli nie będzie, no to po prostu nie będzie. No i tak to po prostu zostawiam. Rozgraniczyć to trzeba, no bo nie każdy save do pobrania będzie. No też wiadomo, plany gdzieś tam są, żeby seria taka typowa zbudowania save'ów była. No jak to wyjdzie, zobaczymy, tak jak już sami dobrze wiecie pewno. Plany są póki co i na razie to tak zostawiam, więc, więc zobaczymy. Śledźcie kanał na bieżąco, to, to gdzieś tam na pewno to zobaczycie, jak to będzie wyglądać. Tak więc dobra, no z mojej gadaniny to będzie na tyle, może jeszcze chwilę timelapsa tutaj zrobię i polecimy z odcinkiem. Także do następnego odcineczka, na razie, no i cześć.
If I walk to the sea, maybe I never see, for I will fall into the light. Every time I try to breathe, the moon will rise and carry me, for I have loved and I have died. So I won't hold back, hold back. And you should know that, know that was never gone, just had regrets. Oh no, oh no. So I won't go back, go back. Oh Lord, guide me to forget the time I lost, with no regrets. And the moon shine back again. And the moon shine back again. When I drove down to abyss, while I blame the world's neglect.